Cześć Ania.
Cześć Ola.
<laughs> Jesteś gotowa?
Bardzo.
No to zaczynamy. Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Tu Ola Żelazo i Ania, powiedz, co będziemy dzisiaj robić?
Ania Davies. Porozciągamy joginkę.
I baletnicę.
Tak.
Joginka będzie rozciągać baletnicę, a baletnica joginkę. Czujecie to, co się będzie działo? Będzie pięknie, będzie piękne rozciąganie. A co rozciągniemy?
Rozciągniemy biodra, rozciągniemy plecki, wszystko, co tancerka powinna i co każdy człowiek tak naprawdę, i joginka, czy każdy po prostu człowiek mógłby sobie w tym pomóc i sprawić sobie taką przyjemność, po prostu porozciągać się.
Żeby ciało było gibkie i elastyczne. Potrzebne będą maty, no i przydadzą się ciałka. Także zapraszamy na maty. Jak jestem na lekcji baletu, to zawsze bardzo się cieszę, jak robimy jakieś ćwiczenie właśnie rozciągające i zawsze mówię do Ani: Ania, ale my to mamy na jodze przecież. I dlatego dzisiaj przejdziemy przez te ćwiczenia jogowo-baletowe, bo jak się okazuje, te ćwiczenia rozciągające, które robimy na jodze, również wykonuje się na balecie. Zacznijmy od pozycji siedzącej, połączymy ze sobą podeszwy stóp i postaramy się przysunąć pięty jak najbliżej pachwin. Dociśnijcie mocno do siebie stopy i pozwólcie kolanom swobodnie opaść. Złapmy się za stopy, żeby mieć taką stabilizację i łatwiej wyciągnąć plecy do góry, łatwiej je wyprostować i wtedy też kolana troszkę bardziej opadną. W jodze ta pozycja nazywa się Baddha Konasana, a w balecie?
A w balecie my mówimy, że jest to pozycja motylka albo żabki.
No to tak przyjemniej się nazywa w balecie. I widzę, Ania, że tutaj tak delikatnie opuszczasz kolana, tak żeby jeszcze bardziej rozluźnić biodra. Czyli możemy wybrać wariant dla siebie, ale to wszystko musi być robione z wyczuciem, bo nasze pachwiny... Ania jest zawodową tancerką, także tutaj pachwiny są bardzo przyzwyczajone do tego ruchu. Jeśli zaczynamy, jesteśmy początkujący, to musimy to robić bardzo delikatnie, bo pachwiny mamy delikatne. Jeśli kolana, bo też się zdarza, że one są wysoko, że jeszcze nie mamy dobrze rozciągniętych bioder, to wtedy dobrze jest podłożyć koce, żeby one miały oparcie, żeby też nie było żadnego napięcia. Ale jak już jesteśmy w pozycji tej mocnej, że kolana spadną, to możemy troszkę przejść do takich trudniejszych wariantów, czyli delikatnie zacząć przesuwać się do przodu, czyli robić taki skłon, wyciągnięcie pleców, ale ważne jest tutaj w jodze, żeby pośladki były cały czas dociśnięte, czyli nie robimy tego tak na hura i wow, odrywamy pośladki, tylko pośladki są mocno osadzone, a my tułowiem staramy się zbliżyć do maty i też każdy zostanie w innym miejscu. Dla niektórych przejście 2 cm będzie już ok i już będziemy czuć fajne rozciąganie. Dla osób takich nadelastycznych położą się całym tułowiem na stopach, na podłodze i też im będzie dobrze. Także tutaj do nikogo się nie porównujemy, tylko wsłuchujemy we własne ciało. Możemy położyć przedramiona, no i chwilę potrwać w pozycji, bo te Pozycje rozciągające lubią, jak w nich zostajemy troszeczkę dłużej, żeby ciało poczuło te impulsy, które do niego mówimy, które mu przekazujemy. Dobrze Ci, Ania?
Bardzo. My zawsze robimy tą pozycję przed treningiem.
Bardzo. To nie ma baletu bez motylków.
Nie ma.
W jodze nie zawsze, ale też często, często robimy właśnie to ćwiczenie rozciągające. Pięknie uelastycznia biodra.
Tak.
Jak już czujemy się rozciągnięci, to z wdechem wracamy dłońmi do stóp, wyciągamy plecy i jesteśmy gotowi na drugą pozycję. Ania, poprowadzisz nas?
Dobrze. To ja myślę, że teraz otworzymy, już jak jesteśmy, mamy te biodra otwarte, to po prostu otworzymy sobie nogi.
Jedna, druga noga.
Tak, możecie otworzyć tak do drugiej pozycji, bądź też jeżeli ktoś jest bardzo elastyczny, to do tak zwanej pozycji sznurka, ale nie trzeba, to nie jest konieczne, bo chodzi po prostu o otwarcie bioder.
Tutaj też każdy zostanie w innym miejscu, prawda?
Tak, dokładnie. Chodzi o to po prostu, żebyście tu poczuli otwarcie bioderek, tak? I taki luz i wolność tutaj właśnie w tej okolicy bioder. I my to też robimy na balecie i wiem, że w jodze też. My to nazywamy sznurkiem bądź drugą pozycją. A jak to w jodze?
A w jodze ta pozycja nazywa się Upavishta Konasana.
Boże, jakie trudne te nazwy, dobrze.
Tak, to są hinduskie nazwy i rzeczywiście ich się tak na jodze klasycznej my używamy tych sformułowań, ale najczęściej też mówimy, siadamy w szerokim rozkroku o, i wszyscy wiedzą i dodajemy Upavishta Konasana, żeby się osłuchać też w tych nazwach na jodze.
Super, to my usiądziemy w sznurku bądź też w drugiej pozycji i staramy się powolutku iść do przodu, delikatnie. To nie chodzi o to, żeby położyć łokcie nawet tyle, co znaleźć tu jak najwięcej przestrzeni w biodrach, pomiędzy biodrem, właśnie w tym stawie biodrowym. Możecie dodać taki ruch do przodu, do tyłu, taki roll, ja to nazywam.
Ale Ania, zobacz, mamy inaczej ustawione stopy.
Ja to bardzo lubię.
Twoje stopy są wyciągnięte, tak, to są puenty, a w jodze najczęściej ustawiamy stopy aktywne, czyli że paluchy są skierowane do góry.
Tak, ja wyciągam je do...
I tutaj też jest ta różnica, chociaż to w balecie, w jodze też czasami naciągamy, no żeby tutaj bardziej rozciągnąć ten przód, ale w balecie raczej tak rzadziej, prawda?
Tak, my rozciągamy się też tak, ale często po prostu dodajemy ten ruch w ten sposób, czyli u nas flex i puent, wydłużenie stopy, flex i puent.
Częściej.
Możemy się wyprostować i na zakończenie dodać port de bras, jak to w tańcu my uwielbiamy, jak nasze plecy też są zaangażowane i ręce pracują. Port de bras w jedną stronę. Też nie musicie jakoś tak tego forsować na boki mocno, ale delikatnie po prostu wydłużyć ciało i wydłużyć kręgosłup. W prawo, w lewo można zrobić kilka razy.
Pięknie. No od razu widać, że to jest balet. Dobrze, to jeszcze kolejne ćwiczenie na biodra, na kręgosłup. Zróbmy pozycję gołębia. Czy na balecie również? Tak, zbieramy się z tej pozycji, to jest bardzo ważne, za wewnętrzne uda, żeby też niczego nie nadwyrężyć. Zginamy jedną, drugą nogę. Prawą nogę zostawimy z przodu, właściwie którą nam będzie wygodnie, a lewą, drugą nogę mocno wyciągniemy do tyłu. Staramy się w tej pozycji biodra ustawić symetrycznie, czyli jeśli najczęściej spadamy sobie na pośladek tej nogi zgiętej, bo tak nam jest wygodnie. Dlatego mamy dłonie, żeby podeprzeć się i żeby unieść troszeczkę pośladek i te biodra wyprostować. Jeju, no piękne, Ania, masz mega symetryczne, piękne biodra, pięknie ustawione. Okej, i to jest teraz, no ale wiecie, joginka uczy baletnicę, no.
Staram się.
To jest no, piękna sprawa w ogóle spotkać się razem i poćwiczyć. I jak mamy już te biodra ustawione symetrycznie, jest nam miło i fajnie, to możemy iść dalej, ale jeśli nie jest nam miło, no to wtedy podkładamy pod pośladek nogi zgiętej koc, poduszkę, coś takiego, może być kostka do jogi, żeby biodra, żeby o nie zadbać. Samo trwanie w pozycji gołębia jest takim już fajnym uelastycznianiem, ale to, co ja lubię i co też robi się w jodze, to przenosimy dłoń, nogi przy nodze wyprostowanej, zginamy nogę i chwytamy za stopę, żeby jeszcze rozciągnąć przody ud, żeby tutaj fajnie otworzyć się w barku, bo jak doprostujemy ramię i będziemy chcieli stopą pociągnąć do tyłu, to zobacz, jak tutaj się pięknie bark otwiera. Jakie to jest też dobre dla naszej postawy, dla naszej takiego nabrania pewności siebie, ta otwarta klatka piersiowa, wyciągnięta szyja, czubek głowy do sufitu. I w przypadku, jak już czujemy tu przyjemne rozciąganie, to zginamy rękę, przybliżamy piętę w stronę pośladka, żeby poczuć, jak rozciąga się przód uda właśnie tej nogi, która została z tyłu. I teraz możemy spojrzeć na siebie, Ania. O, tak, czujemy. Fajnie jest. Przyjemności, przyjemności. I z wdechem puszczamy stopę też delikatnie, kontrolującym ruchem. Zmieniamy nogę, ale zmieniając nogę, przeniesiemy tę nogę z tyłu przodem, takim łukiem i odstawimy za zewnętrzne kolano. Zrobimy takiego precla ze swojego ciała, przytulimy się do uda i zrobimy delikatny skręt, co jest też właśnie... W jodze robimy dużo skrętów na kręgosłup, właśnie żeby aktywować kręgosłup we wszystkich kierunkach, we wszystkich płaszczyznach. Pionowej, strzałkowej, właśnie tutaj skrętnej. Dzięki temu jogini mają młode kręgosłupy, a jak mamy młode kręgosłupy, to jesteśmy młodzi po prostu, także jest o co walczyć.
Tak już tak pięknie mamy ten kręgosłup wyciągnięty, wydłużony, możemy dodać port de bras, czyli ruch ręki, otworzyć do pozycji trzeciej, otworzyć się do pozycji drugiej.
Ach, pięknie.
Taniec lubi mocne plecy i otwarte ramiona. I może.
Ale ja poczułam tutaj pięknie rozciąganie pleców, takim właśnie uniesieniem ramienia. Cudnie.
A ta pozycja wcześniejsza, gołębia, dla nas jest to, czyli na drugą nogę jakbyśmy robiły, tak?
Tak. Na drugą nogę, czyli tak. Jak była prawa, to lewa z przodu, jak była lewa, to prawa.
O.
U mnie jest teraz lewa. Mhm.
To u nas jest, jest, tak, to u nas jest pozycja półszpagatu.
Jak się nazywa?
My to bardzo często ćwiczymy.
Okej. Ale to fajnie brzmi, jesteśmy w półszpagacie.
Tak, bo jeszcze tylko wystarczy nogę otworzyć do przodu i mamy szpagat.
Tak, wystarczy nogę otworzyć, tak. <laughs>
<laughs> Ta noga właśnie jest prosta, taka wyciągnięta, tak dobrze mówię, to kolano.
Mhm.
Równe są biodra, o to się najbardziej staramy, żeby wyrównać te biodra. I tak jak mówiłaś, właśnie ciągniemy się, wyciągamy do góry, te ręce pomagają nam. No jeśli ktoś jest zaawansowany, to wtedy otwiera nogę i mamy szpagat.
Spróbuję.
Szpagat baletowy, stopy point, szpagat jogowy, to nie wiem jak jest.
Aha. To tutaj będzie flex. I można też się podeprzeć na tylnych palcach, żeby też biodra były bardziej symetryczne.
Aha. Tak, tak, ale to nie jest konieczne.
Także
Najważniejsze i tak w tym jest chyba te biodra proste, prawda? Żeby tu było.
biodra. Mhm. To jeszcze zróbmy złapanie za stopę, żebyśmy też symetrycznie rozciągnęli ciało. I najpierw zostajemy z ramieniem wyprostowanym, żeby otworzyć tę klatkę. Jesteśmy troszkę zwrócone do tyłu. Mamy nadzieję, że wybaczycie, ale rozciągamy się razem. Jesteśmy razem w tych przyjemnościach.
Plecy joginki i baletnicy.
Tak!
Możecie sobie popatrzeć.
Joga lubi mocne plecy i balet też lubi mocne plecy i taniec.
Tak.
I w ogóle życie lubi, jak mamy mocne plecy. I teraz przybliżamy piętę, żeby jeszcze poczuć rozciąganie przedniego uda. I tutaj to, co możemy zrobić, już taką wersję bardziej zaawansowaną, to stopę włożyć w przegub łokcia. Drugie ramię przenieść do góry i może uda nam się połączyć w haczyk dwie dłonie. I mamy syrenkę. Mamy pozycję, tak, jest.
Pierwszy raz
I tutaj całe ciało już się rozciąga. Mamy nadzieję, że też to czujecie. Dobra, opuszczamy ramię, delikatnie puszczamy nogę, przenosimy nogę takim szerokim łukiem przed sobą, kładziemy przy zewnętrznym udzie i przytulamy się do kolana. I jak było z tą ręką piękną, Ania? Pokaż nam.
robiłyśmy port de bras, czyli korzystamy z tego skrętu fajnego. I teraz unosimy rękę do trzeciej pozycji, otwieramy się po prostu, o, daleko ręka idzie.
Ale pięknie plecy pracują.
Ciach. I możemy wrócić.
O, tak.
I
Pięknie. Bardzo, bardzo fajnie. Czy siad skrzyżny stosujecie w balecie również? Jak to? Bo to jest fantastyczne ćwiczenie na biodra tak naprawdę. W jodze robimy to tak, że krzyżujemy nogi jak najgłębiej, tak żeby te stopy wyszły nawet poza obręb tutaj naszych bioder i oddalamy od siebie golenie. To nie jest taki siad skrzyżny, do jakiego przywykliśmy w przedszkolach na przykład. Taki troszeczkę inny. Golenie się stykają, golenie. O, idealnie, pięknie. Tutaj oparte stopy na zewnętrznych krawędziach i teraz, żeby jeszcze poczuć taki naprawdę full power, to możemy przejść dłońmi do przodu i tak delikatnie się rozciągać, tylko że też z takim wyczuciem. Tak, żeby poczuć tutaj pośladki będą się rozciągać, plecy, biodra. Prawda, że to jest piękne?
tak, tak. My też tak się rozciągamy w tej pozycji, rzadko, ale to jest świetne. Też właśnie otwarcie bioder, poczucie tutaj tego rozluźnienia. My dodajemy jeszcze port de bras, <laughs> jak zawsze trochę tańca.
Ach, no tak, trochę tańca i my chcemy tańczyć.
I w drugą stronę. Płyniemy.
Ciało jest stworzone do tańca, prawda? Do takiego ruchu flow.
Tak. Tak, joga i balet to są, myślę, tak piękne dwie sprawy, które mogą ze sobą super doskonale w ogóle współpracować.
Polecamy wszystkim.
I wiem, że dużo tancerek ćwiczy jogę, bo po prostu bardzo pomaga im to w życiu.
Tak.
No tak jak
Zmieńmy jeszcze skrzyżowanie, żeby właśnie było wszystko symetrycznie. Tak, i tancerki, i jogę, i pilates, prawda? Też jest taki właśnie wzmacniający dla ciała, bo ciało musi być miękkie, ale musi być też silne. Tak jak już to ustaliłyśmy. I tutaj też troszeczkę się zrobimy skłon do przodu, przejdziemy dłońmi w przód, rozciągniemy się. Nie odrywamy oczywiście pośladków od maty. No i piękny taniec jeszcze rąk w tej pozycji.
tak możemy dodać port de bras na boki i też właśnie tu schylając się powolutku przejść.
Tak, to wszystko takie wykończone, takie ładne.
I teraz właśnie czujemy i biodra, i plecy też jednocześnie.
Oj, tak. To prawda.
I ten.
Wiesz co, Ania? Ja się czuję super rozciągnięta. Czuję taką miękkość w ciele i w biodrach i tak napięcia, z którymi weszłam na matę, bo zawsze jakieś napięcia są, teraz jakby tak zrobię takie psz, I poszły sobie gdzieś.
Tak, to wspaniała rozgrzewka.
Tak, bardzo dobrze się czuję. A jak wy się czujecie po rozciąganiu jogowo-baletowym i czy wolicie bardziej jogę, czy balet? Bo mi jest bardzo trudno odpowiedzieć na to pytanie i ja na to pytanie nie potrafię odpowiedzieć, bo dla mnie to jest na równi, to jest taka miłość w pełni <laughs> do jednego i do drugiego.
Tak.
Ania, bardzo dziękuję, że byłaś z nami, że poprowadziłaś rozciąganie, pokazałaś rozciąganie baletowe. Korzystajmy z tego codziennie, prawda? Ćwiczenia rozciągające możemy spokojnie robić codziennie.
Dokładnie, w domu nawet po prostu wystarczy kawałek podłogi i naprawdę delikatnie otworzyć biodra, poczuć to ciało i będzie nam przyjemniej.
Super! Mamy nadzieję, że przyjemności macie już w sobie. Do zobaczenia na kolejnych jogowo-baletowych ćwiczeniach. Buziaki. Mua! Pa! <laughs>